Wojciech Frącala, MMARocks.pl, a moim dzisiejszym gościem będzie zawodnik, trener, redaktor Marcin Wrzosek. Marcin, powiedz, czym nas w tym roku zaskoczysz?
Zapomniałeś jeszcze prezenter i raper, Święty Mikołaj również, tak.
Święty Mikołaj też. Planujesz jeszcze jakieś performance na ten rok, czy na razie wyczerpałeś?
Ten rok to będzie, tak <laughs> jak ja mówię, w chińskim kalendarzu to jest rok zombiaka. I w tym roku będziecie mnie widzieć wszędzie, będę dosłownie wyskakiwał z lodówki.
Strach otwierać lodówkę. Marcin, na początek chciałem Cię zapytać o ten wspaniały klub, w którym się znajdujemy, bo zmieniliście siedzibę. Mam takie pytanie trochę z innej strony. Czy Ty nie obawiasz się trochę tego, że klimat może się nieco zmienić, bo jednak w poprzednim klubie była taka kameralna atmosfera, to nie był klub, do którego można było wejść z ulicy i przyjść na trening. Czy nie obawiasz się trochę tego, że coś może to zmienić?
Jestem przekonany, że pomiędzy nami, jako naszą ekipą, nic nie zmieni, bo my się już znamy i to nie jest tak, że do nas może każdy przyjść i przyjść na grupę zawodniczą. Na sparingi tak, ale być tak zwanym mięsem armatnim albo przyjść po prostu się sprawdzić z nami, posparować, ale my jesteśmy, można powiedzieć, kolegami już od paru ładnych lat i tutaj no, to nic nie zmieni. Wydaje mi się, że same pozytywne aspekty przyniesie ta zmiana. Po pierwsze jest o wiele większa motywacja. Przychodzisz, patrzysz na taką naprawdę piękną placówkę, wszyscy ludzie trenują, wszyscy przychodzą tutaj trenować, dawać siebie wszystko. Też tak naprawdę więcej osób cię obserwuje, więc samoistnie chcesz dawać siebie więcej, chcesz robić te techniki lepiej, chcesz dobrze wyglądać. Po drugie, połączyliśmy się też z klubem Copacabana, który prezentuje naprawdę bardzo wysoki poziom jiu-jitsu, jest pełna mata, co trening no-gi mają, jest dodatkowe 40 osób prawie na macie i naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Tu można powiedzieć, że z chłopakami z klubu już się trochę znaliśmy, każdy wiedział, można powiedzieć, jaką grą kto operuje, jakimiś nowymi technikami. Jak ktoś się na YouTubie zobaczy jakąś nową technikę i ją zrobił, no to wtedy, kurde, to była jedyna możliwość zaskoczenia kogoś, bo wszyscy trenują z tym samym trenerem, idziemy tym samym programem, prawda, więc, że tak powiem, to już się zaczęły te granice zacierać, a teraz są nowe wyzwania, jak przychodzę na jiu-jitsu, no to kurczę, mam parę rund walki o życie tak naprawdę, więc według mnie ja już czuję, że mój poziom poszedł, a tutaj trenujemy nawet jeszcze nie miesiąc.
Może trochę głupie pytanie, ale mimo wszystko je zadam. Nie obawiasz się trochę tego, że jednak każdy może tutaj wejść i zobaczyć twój trening? Nie to, że z wami trenować, ale zobaczyć ten trening. No, że jednak gdzieś robiąc taktykę czy jakieś techniki typowo pod konkretnego rywala, no każdy może przyjść i to zobaczyć?
Ja się nie boję szpiegostwa przemysłowego, aczkolwiek ta prawda, nie ma odsłoniętego niczego, tylko że na porannych treningach to jest naprawdę bardzo mało ludzi. My trenujemy o 10, jest praktycznie pusty gym. Jeżeli ktoś by się kręcił podejrzany, to zaraz byśmy go wyłapali.
Więc...
Skojarzyło mi się taka ciekawostka właśnie kiedyś Alistair Overeem, jeszcze kiedy trenował w Blackzilians, oni całą klatkę jakby okładali materacami, żeby nikt nie widział jego treningu.
Tak, jest tutaj też taki pomysł, żeby taką kotarę na tej klatce wywiesić i żeby po prostu była taka rozciągana. I myślę, że to będzie zrealizowane już w niedługim czasie. I tak naprawdę bardzo fajny kontakt z właścicielami. Też można powiedzieć na koleżeńskiej stopie działamy tutaj. Powiedzieli, co chcecie, żebyśmy zrobili, tylko mówcie, my wykładamy kasę i robimy to. I naprawdę jest bardzo fajny układ tutaj. Jestem bardzo zadowolony z tej zmiany. Na początku tak samo jak ty, trochę się obawiałem tego, że nowy gym, każdy będzie tam w swojej części siłowni, ale jest naprawdę fajnie i wszyscy są bardzo zmotywowani, jest zajebiście.
Ostatnio pojawiła się informacja, że będziesz prowadził tutaj grupę jako trener. Czy możesz coś więcej o tym powiedzieć, czy nie koliduje to trochę jednak z jakimiś twoimi własnymi treningami?
No wiesz co, ta grupa, już można powiedzieć pierwszy tydzień prowadziłem, bardzo fajna frekwencja, było prawie 20 osób, więc naprawdę jak na pierwsze zajęcia. No tą grupę będę prowadził tylko w miarę możliwości, kiedy już zaczną się te przygotowania do walki, to po prostu będę ją oddawał kolegom i koledzy będą za mnie prowadzić, więc no jeżeli ktoś chce trenować ze mną, to teraz jest ten moment, jutro o 19:30 kolejny trening. Wiadomo, skupiamy się tutaj bardziej na podstawach. Grupa jest naprawdę bardzo mieszana, część osób, z którymi już miałem przyjemność nawet trenować w innych klubach. Widziałem ich na treningach i wiem, że coś tam ogarniają, ale część jest zupełnie zielonych. W ogóle, co mnie zdziwiło, też ludzie przyjeżdżają z okolicznych miast, Sieradza, przyjechało parę osób i jest bardzo fajnie. No, można powiedzieć, że mają takie możliwość takiego zrobienia małego, darmowego seminarium tutaj sobie.
Jeśli chodzi o twoje przygotowania, to powiedz, czy już wiesz coś na temat jakiejś walki, bo zbliża się gala KSW w Łodzi. Czy to jest wydarzenie, na którym ty chciałbyś się pojawić jako zawodnik?
To znaczy, no dostałem już oficjalne info, że na tej gali nie zawalczę, co jakby to powiedzieć, no fajnie byłoby zawalczyć na tej gali w Łodzi, z racji tego, że naprawdę ostatnio jak tu walczyłem, to odczułem, kurczę, że naprawdę duży luz taki psychiczny pod względem, że wiem wszystko, gdzie mam, nie krążę gdzieś po sklepach, kurczę, po supermarketach, żeby kupić jakiś produkt, którego zapomniałem akurat wziąć. No i taki, no jakby tak czuć, że jesteś u siebie i taki bardziej luz psychiczny. Dostałem info, no nie wiem czy oficjalne, czy nieoficjalne, że będę na tej gali w kwietniowej, więc wszyscy, którzy mówili, że ja będę walczył w Łodzi, więc na pewno nie walczę już o pas. Ta walka jest nadal dogadywana. Cały czas cisnę, przypominam o obietnicach właścicielom. Norman wiem, że chce ze mną walczyć, powiedział, że jestem najsłabszym przeciwnikiem w tej dywizji, jeżeli tak uważa, to się rozczaruje, tak jak się rozczarował pierwszym razem. Powiedział, że mnie skończy w pierwszej rundzie i odbił się ode mnie, gdzie tak naprawdę, można powiedzieć, z tej przysłowiowej kanapy zszedłem, zupełnie bez przygotowania. Gruby, nieprzygotowany, a i tak przewalczyłem z nim 5 rund i co jest śmieszne, wszyscy mówią, że ja nie wygrałem tam żadnej rundy.
Po walce obejrzałem sobie, bo ta walka jest dostępna tylko na, nie wiem, czy mogę mówić, ale na nielegalnych streamach na MMA Core i po walce jak angielscy komentatorzy mówią, że wydaje mi się, że to ja tą walkę wygrałem, co jest dość zabawne, bo mi się wydaje, rundy były wyrównane, wydaje mi się, że 3-2 przegrałem, jeżeli chodzi o ilość, o punkty. Na pewno Norman szedł do przodu i też tym wywarł jakiś też obraz tego pojedynku, ale już nie chcę się już o tym gadać, już to mówiłem 5 razy w każdym wywiadzie poprzednim, więc... A co do jeszcze walk innych, no to taką ciekawą informacją jest, że dostałem oficjalną propozycję z organizacji Bare Knuckle Fighting, BKFC, tej największej w Ameryce. Napisali do mnie, ich matchmaker do mnie napisał, że są bardzo zainteresowani moim występem. Nie wiem, czy może widzieli moje wpisy, czy po prostu może nadal jeszcze nie zapomnieli o mnie po Ultimate Fighterze, no bo tak naprawdę ten Ultimate Fighter był o wiele, można powiedzieć, głośniej odebrany niż w Europie. I dostałem, znaczy jeszcze nie dostałem, tylko czekam na kwotę. Napisałem, że jeżeli kwota będzie się zgadzać, to możemy pomyśleć. Oczywiście walka na gołe pięści to nie jest MMA, ani nawet chyba żadna oficjalna sztuka walki na tą chwilę, więc nie, tak mi się wydaje, że nie kolidowałoby to nawet z moim kontraktem z KSW. Więc jeżeli nie dostanę walki o pas, to przy pierwszym rzędzie rozważę tą propozycję. Tylko właśnie ten matchmaker powiedział, że w tym tygodniu to ma ślub właściciel i muszą się wstrzymać z podaniem kwoty do przyszłego tygodnia, muszą sobie wszystko posprawdzać, zasięgi. Więc fajnie byłoby zrobić coś znowu jako pierwszy z Polski, bo wiadomo, że teraz będzie ten turniej Wotore, ale no po pierwsze to nie są zasady Bare Knuckle Boxing, po drugie jest to pierwsza gala, a BKFC już ma naprawdę dobrą renomę. Walczył tam Paulie Malignaggi z Artemem Lobovem i myślę, że to byłoby coś, co dużo kibiców z Polski też by chętnie wykupiło pay-per-view, żeby to zobaczyć.
O to chciałem cię właśnie zapytać, skoro już wspomniałeś o tej organizacji, czy ty widziałbyś tam jakiegoś swojego rywala dla ciebie? Bo jak teraz sobie pomyślałem, walka z Artemem Lobovem, no ja wiem, że wy co prawda się znacie, ale to by było coś, co na pewno wielu polskich kibiców by zainteresowało.
Na pewno byłoby to super. I znamy się, Artema bardzo lubię, on, mam nadzieję, że mnie też tak przynajmniej odnoszę wrażenie. Ciągle sobie piszemy wiadomości i często gadamy. Wiesz, jesteśmy w tym biznesie i wspólna okazja na zarabianie pieniędzy to jest coś, co jeszcze bardziej może zacementować znajomość i myślę, że nie popsułoby to naszych relacji w żaden sposób. Wiem, że za niego też byłaby na pewno dobra wypłata, bo jest głośnym nazwiskiem już tam i czemu nie. A jeżeli nie on, to myślę, że może ktoś, jakiś fajny zawodnik MMA albo jakieś fajne nazwisko też. Nie chciałbym walczyć z jakimś no-name'em, który jest tam, tylko jest po prostu no-name'em też, tylko chciałbym z kimś znanym.
Polski zombie kontra rosyjski młot to byłaby na pewno świetna walka.
Na pewno byłoby fajnie, bo Artem też jest gościem, można powiedzieć, który nie odpuszcza, idzie cały czas do przodu i po prostu no myślę, że nasze dwa style To był naprawdę fajny pojedynek.
Wróćmy jeszcze na chwilę na nasze lokalne podwórko do organizacji KSW, bo jeśli nie Norman Parke, to wspominałeś też, że mógłbyś zmierzyć się z Borysem Mańkowskim. Czy możesz coś więcej na ten temat powiedzieć? Czy dalej podtrzymujesz to, że jesteś chętny na taki pojedynek?
Tak, ale szczerze mówiąc, tak jak to właśnie fajnie też przedstawiłem matchmakerom i właścicielom KSW, że najlepszym pomysłem byłoby, gdybym zawalczył teraz z Normanem Parkiem, bo jeżeli wygram z Normanem Parkiem, to ten pojedynek z Borysem, Borys zawalczyłby może teraz jedną walkę, chociaż wiem, że jest na wakacjach z tego co widzę, więc nie przygotowuje się chyba w ogóle. Może tam, znaczy na pewno trenuje, ale wiadomo, że na takim wyjeździe z narzeczoną żoną, czy tam konkubiną, nie wiem jak z Kasią, oni teraz jest ich relacja, więc przepraszam bardzo. To nie wiem, czy tak jest w takim treningu, jakim powinien być do walki, więc nie wiem, czy on będzie nawet na ten kwiecień szykowany. Więc myślę, że fajnym byłoby to zestawieniem, gdybym ja zawalczył fajną drabinką, gdybym ja zawalczył z Normanem, ja bym wygrał i wtedy bym zawalczył z Borysem. A jeżeli bym tfu, tfu, przegrał, co się na pewno nie wydarzy, to wtedy i tak jest podbudowana historia rewanżu Normana z Borysem. Myślę, że, no mówię, no właścicielom też zależy, no, dali Normanowi nowy kontrakt, na pewno nie mało za niego wypłacili, więc wydaje mi się, że też chcą jakiejś medialnej walki dla niego. Myślę, że Szamil jeszcze sobie trochę poczeka.
No właśnie, jeszcze a propos innych zawodników w tej kategorii, to nie uważasz, że jednak taka walka byłaby troszeczkę nie fair w stosunku do Mariana, który jednak czeka na tą szansę mistrzowską? No i kogo ty w takim razie widziałbyś z Marianem, gdybyś ty dostał tą walkę z Normanem? Bo Marian ostatnio w jednym z wywiadów powiedział, że nie wydaje mu się, żebyś to ty dostał tą walkę z Normanem.
No ja nie wiem, no Marian widocznie ma lepszych informatorów. Fajnie, myślę, że fajna walka byłoby właśnie, żeby zawalczył z Szamilem. Obaj mają po dwie walki, przepraszam, Marian ma trzy walki. Teraz jest na pasie dwóch zwycięstw, Szamil jest na paśmie dwóch zwycięstw. Historia pisze się sama. Dwóch, można powiedzieć, no jeszcze nie aż tak znanych w szerszej publiczności zawodników, więc i to można było powiedzieć też by, wiesz, Marian, kurczę, jest naprawdę mega dobrym zawodnikiem i można powiedzieć, że sprawdziłby Szamila tak naprawdę, ile jest tak naprawdę Szamil, ile jest wart. No i więc myślę, więc jeżeli Wojek to ogląda, na pewno będzie to oglądał.
To odpali ci procent za matchmaking.
Wiesz, co masz z tym zrobić. Wiesz, co masz z tym zrobić.
Jasne. Dobrze, na sam koniec chciałem cię jeszcze zapytać, bo już niedługo walka Conora McGregora z Donaldem Cerrone. Jak ty typujesz ten pojedynek?
Super ogólnie zestawienie jak dla mnie na powrót dla Conora i też świetna okazja dla Cerrone. Teraz wczoraj akurat zacząłem nadrabiać wszystkie wywiady przed walką, wszystkie MBD, wszystkie zapowiedzi. Będziemy słychać tą muzykę? Nie? Dobra. Więc naprawdę jaram się tym pojedynkiem. Bardzo fajny wywiad dał Conor Arielowi Helwaniemu, w którym tam naprawdę dużo tam powiedział, że przed ostatnimi walkami znikał na 3 dni. Podejrzewam, że nie prowadził się jak sportowiec, a i tak no Na takim wysokim poziomie, no to jest aż jestem w szoku, że coś takiego sobie pozwala w training campie, bo mówi, że praktycznie do samego procesu spijania walki pił <laughs> alkohol, to nie wiem, czy to jest aż tak mądre na tak wysokim poziomie, więc, ale z tego, co mówi w wywiadzie, jest znowu skupiony, sfokusowany na tym celu i myślę, że będzie to naprawdę super walka dla kibiców, bo Cerrone to jest też gość, który nie kalkuluje, idzie do przodu i jestem bardzo ciekawy. No, nie postawiłbym pieniędzy na żadnego z tych zawodników, ale na pewno zarwę nockę i będę tą walkę oglądał.
Dobrze, w takim razie ja bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. No i powodzenia w tym, żeby doszło do Twojej walki z Normanem Parkiem.
Oczywiście, dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich <laughs> użytkowników MMA Rocks, Twittera, Cojones, wszystkich hejterów, którzy podali mnie na policję. I no co no, nie bójcie się, nic wam nie zrobię. A paru mnie podało.
Dobra, dzięki wielkie. A to może chcesz coś więcej o tym powiedzieć?
No nie rozmawiajmy o tym na razie, bo w jakim to się polu skończy.
Okej, dobra, dzięki wielkie.
Ale pozdrawiam twitterowych twardzieli, a w życiu zwykłe rozjebundy.
Dzięki wielkie.